Budynek dawnego Powszechnego Domu Towarowego Okrąglak jest przykładem wysokiej klasy architektury modernistycznej zaliczanej do europejskiej czołówki, wzniesiony w latach 1948-1954. Był pierwszym w Poznaniu budynkiem wzniesionym z prefabrykowanych elementów. Kamienica czynszowa typu wielkomiejskiego wybudowana w 1905 roku w stylu eklektycznym, fasada z ornamentacją neobarokową, wnętrza z dekoracją secesyjną. Secesyjna kamienica z 1902 roku. Na powierzchni szczytu dekoracja sztukatorska przedstawiająca okrągłe słońce w chmurach z odchodzącymi od niego promieniami. Kamienica czynszowa typu wielkomiejskiego, wybudowana w latach 1890 do 1900 w stylu eklektycznym z przewagą ornamentacji neobarokowej. W sieni kolorowe płytki ceramiczne na ścianach z dekoracją roślinno-zwierzęcą, w oknach klatki schodowej fragmenty witraży. Kamienica kalenicowa w stylu eklektycznym z 1912 roku. Prawdziwym majstersztykiem jest dębowy szczyt wieńczący wykusz z dwoma podtrzymującymi wspornikami w kształcie głów, z lewej Leonarda da Vinci, z prawej Petera Paula Vischera. Pośrodku szczytu umieszczono głowę świętego Józefa, patrona rzemiosła ciesielskiego, a nad nią kartusz z cyrklem i kątownicą. Gmach Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk został wzniesiony w dwóch etapach w 1881 i 1882 roku. Rozbudowę przeprowadzono w latach 1907-1909. Elewacje skrzydeł wewnętrznych posiadają zróżnicowaną dekorację utrzymaną w stylu neorenesansowym i neobarokowym, z dominującymi motywami półkoliście zamkniętych arkad i wysokich otworów okiennych. Najbardziej okazała jest fasada skrzydła frontowego o formach neorenesansowych i neobarokowych, zaprojektowana przez Rogera Sławskiego.